Witajcie na moim blogu. Monitorowanie ruchu na stronie internetowej. Kolejnym ważnym elementem jest monitorowanie ruchu na Twojej stronie internetowej. Korzystaj z narzędzi do analizy danych takich jak Google Analytics, aby sprawdzić, ile osób odwiedzi Twoją stronę, skąd pochodzą i jak czy użytkownicy oraz jakie treści cieszą się największym zainteresowaniem. To pomoże to pomoże Ci zidentyfikować, które działania przyniosą najlepsze rezultaty i dostosować strategię marketingu do potrzeby Twojej publiczności. Oceń wzrost zasięgu. Kolejnym ważnym wskaźnikiem skuteczności działań związanych z budowaniem marki osobistej jest ocena wzrostu zasięgi Twoich treści. Sprawdź, czy liczba obserwujących Ci osób rośnie, jakie są wskaźniki interakcji z Twoimi postami oraz czy Twoja marka marka jest coraz bardziej rozpoznawalna w sieci. To pomoże Ci zidentyfikować, które działania przynoszą najlepsze rezultaty i skoncentrować się na